Ze studia Telepolonica w Montrealu wita Państwa Anna Wybranowska. Ponieważ dzisiaj jest szóstego stycznia, to jest dzień Trzech Króli, Trzech Mędrców, dzień bardzo symboliczny, więc pozwalam sobie złożyć w imieniu Telepoloniki najserdeczniejsze życzenia dla wszystkich Państwa zdrowia w nowym roku, powodzenia i wszelkiego błogosławieństwa Bożego. A dla całej Polonii, od Telepoloniki i od STEP-u, czyli Stowarzyszenia Telewizji Etnicznej Polonijnej, życzenia jak najbardziej owocnej pracy w zgodzie, w harmonii, jak najbardziej pozytywnej, która by dała jak najbardziej konkretne rezultaty dla naszego narodu w kraju i dla nas tutaj, Polonii w Kanadzie. Mamy dzisiaj zaszczyt i przyjemność gościć w naszym studio panią doktor Lidię Adamkiewicz, która jest profesorem medycyny na Uniwersytecie Montrealskim. Będziemy z nią rozmawiać o dwóch kwestiach, które są ze sobą związane, chociaż są odrębne. Pierwsza to jest zbliżające się dziesięciolecie pontyfikatu Jana Pawła drugiego, szesnastego października. W ostatnim roku, jak Ojciec Święty był w Stanach Zjednoczonych, dziewiątego września w Detroit, mówiąc do Polaków, powiedział następujące słowa. Ostatnim wielkim dziełem Polonii Światowej, przede wszystkim amerykańskiej i przyjaciół z Ameryki, jest Fundacja w Watykanie i związany z nią Dom Pielgrzyma, ośrodek polskiej kultury chrześcijańskiej i ośrodek dokumentacji w Rzymie. Wiem, że w dalszym ciągu są podejmowane wysiłki, na przykład powstają Towarzystwa Przyjaciół Fundacji, by instytucjom tym zapewnić możliwość działania i rozwoju. Bóg zapłać wszystkim. Tyle Ojciec Święty. Pani doktor, pani zdaje się była w Rzymie, w tym domu pielgrzyma. Czy może pani nam łaskawie coś powiedzieć na ten temat?
Tak, byłam dwa lata temu z mężem. Tam jest bardzo pięknie. Dom jest położony w wielkim parku. Jest wielki, ogromny widok na całe miasto, na Rzym. Dojazd może nie jest tak blisko, jest dziesięć kilometrów od Rzymu, ale są dwa autobusy i można je łatwo złapać. Pokoje są śliczne.
E, siostry zakonne, które prowadzą ten dom, są przemiłe, uprzejme. Potem są księża i braciszkowie. Tam właśnie spotkaliśmy wiele pielgrzymów z Polski.
Ile tam jest miejsc, proszę pani, w tym domu? Na ilu pielgrzymów?
Mnie się zdaje, że jest sto pięćdziesiąt pokoi.
Tak, tak, podobno nawet tak.
Tak.
Zdaje się, zdaje się, że do dwustu osób mogą umieścić w razie potrzeby.
Tak. Tak.
Tak mi się wydaje.
Więc tam się właśnie spotyka wszystkich i z Polonii, a najwięcej właśnie z Polski. I to jest, to jest wielka rzecz. Mnie się zdaje, że to jest szalenie ważne, żeby to utrzymać. I gdyby ludzie z Polonii, którzy jadą do Rzymu, mogliby się tam zatrzymać, mnie się zdaje, że to by bardzo pomogło temu domowi przetrwać różne trudności. Bo oczywiście pielgrzymi z Polski nie mogą sobie pozwolić na, na duże wydatki, więc trzeba im, trzeba im pomóc w tym.
Naturalnie. Na hotele.
I my możemy w ten sposób z Polonii pomóc, jeśli my tam się będziemy zatrzymywać.
Oczywiście. Tak. Bardzo słusznie.
Tak.
I zresztą ta idea, o ile mi wiadomo, to była już powzięta w siedemnastym wieku przez kardynała Hozjusza, który właśnie myślał o takim domu dla polskich pielgrzymów, ale to się dopiero mogło zrealizować za czasów pontyfikatu Jana Pawła drugiego.
O,
I, i o ile pamiętam, to w trzylecie swego wyboru Ojciec Święty specjalnym dekretem powołał do życia fundację swego imienia właśnie, żeby stworzyła ten dom jako pied-à-terre dla Polaków z całego świata.
no to jest wspaniałe. Mnie się zdaje, że musimy to poprzeć.
Naturalnie. Pani doktor to widziała. To zdaje się, ta nie tylko jest miejsce pobytu dla Polaków przybywających do Rzymu, to także ma inne znaczenie.
No tam jest biblioteka, są duże zbiory, pamiątki z pontyfikatu.
I na czym polega ta biblioteka?
Więc właśnie to są zbiory z pontyfikatu naszego obecnego papieża, fotografie, potem pokazują filmy różne ważne z Monte Cassino. Więc to jest Dom Kultury Polskiej.
Dom, tak, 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 jak, tak jak Ojciec Święty mówił, to jest ośrodek kultury polskiej.
Tak, ośrodek, tak. Kultury Polskiej.
Więc tam ma być właśnie ten, yy, tam tak samo co, la, co roku, już od szeregu lat odbywają się kursa letnie dla młodzieży polskiej z, całe, z całego świata, właściwie z zagranicy głównie. I zjeżdżają się profesorowie, pani na pewno o tym dużo słyszała, i z Polski przyjeżdżają, i z zagranicy.
Tak jest.
I też jest właśnie apel, żeby to, co pani powiedziała, żeby jak najwięcej młodzieży polonijnej przyjeżdżało na te kursa letnie, bo to bardzo tanio stosunkowo kosztuje, a jest niesłychana okazja nie tylko zobaczenia papieża i zwiedzenia Rzymu, ale poznania i kultury polskiej.
Oczywiście.
Także jest teraz stworzony fundusz wieczysty i jest projekt, by na dziesięciolecie wyboru papieża, które wypada właśnie szesnastego października, jakśmy mówili, żeby stworzyć wieczysty fundusz, który by dał trwałe podstawy przetrwania tego domu i jako miejsca pobytu dla pielgrzymów, i jako ośrodka kultury polskiej, i ośrodka myśli papieskiej, filozoficznej myśli papieża, która by stamtąd promieniował na cały świat. Jest jeszcze taka rzecz praktyczna, która Państwa może zainteresować, że ludzie, którzy złożą na ten fundusz wieczysty tysiąc dolarów amerykańskich lub więcej, będą uhonorowani na specjalnej drugiej tablicy, bo już jest jedna tablica fundatorów.
Tak, i wielu nawet jest w Montrealu.
Tak.
Oglądałam nazwiska.
Proszę Pani, teraz gdyby ktoś chciał mieć adres, to adres, na który można wysłać, jest Fundacja Jana Pawła drugiego, tysiąc dwieście Via Cassia. Cassia to się pisze C A S S I A, Roma, Italia. A numer kierunkowy w Rzymie jest zero zero sto osiemdziesiąt dziewięć. Więc powtarzam, Fundacja Jana Pawła drugiego, Via Cassia, C A S S I A, tysiąc dwieście, numer tysiąc dwieście, Roma, kierunkowy zero zero sto osiemdziesiąt dziewięć, Italia. To byłoby tyle, jeśli chodzi o fundację. Teraz, skoro już panią doktor mamy szczęśliwie w studio, to chcemy wykorzystać niesłychaną okazję dowiedzenia się, jak było w podróży pani doktor do Wilna, które pani nie tego lata odbyła. Bardzo prosimy o wiadomości na ten temat.
Więc miałam ogromnie, ogromne szczęście dołączyć się do wycieczki Kanadyjczyków Litwinów z Montrealu, którzy jechali do Wilna i na Litwę. Więc, więc jechali przede wszystkim odwiedzić swoje rodziny, ale oczywiście chcieliśmy być na sześćsetleciu chrztu Litwy.
Z jakiej racji, proszę pani?
Niestety nie pozwolono nam tam być na ten dzień. Przyjechaliśmy dwa dni później. E, więc
Pani, zdaje się, ma fotografię tego medalu, który został wydany.
mam właśnie, to jest znak, medal sześćsetlecia, który jest, e, który się widzi we wszystkich kościołach, które są otwarte. Więc Wilno to jest miłe, miłe miasto.
Jak wygląda teraz Wilno? Pani ma śliczną kartkę z Wilna.
Ktokolwiek był w Wilnie, to nigdy nie zapomni Wilna, to jest wiadoma rzecz.
Na pewno.
Więc ja zaczęłam studia medycyny w trzydziestym dziewiątym roku w Wilnie. I chciałam wrócić do Wilna, szukałam okazji długo i wreszcie znalazłam. I y, chciałam przede wszystkim odbyć osobistą pielgrzymkę do Ostrej Bramy i podziękować Matce Boskiej Ostrobramskiej za wszystkie dobrodziejstwa i opiekę. Więc to jest obraz Matki Boskiej Ostrobramskiej, który dobrze znamy wszyscy. A to jest zdjęcie, które zrobiłam sama w kaplicy, zdjęcie kolorowe.
Jak wygląda y, y, obraz Matki Boskiej, całe to otoczenie?
Wszystko tak samo jak było. W kaplicy są tłumy. O dziewiątej rano jest msza święta po litewsku.
Gdzie?
O dziesiątej rano jest msza święta po polsku, codziennie rano. Byłam tam przez osiem dni. Są ogromne tłumy. Jest po mszy świętej, wszyscy śpiewają litanię do Matki Boskiej po polsku.
Nawet procesję, zdaje się, pani ma fotografię procesji.
To się rozległa. To to jest inne. To to, to znowu zdjęcie, zdjęcie e, jak się dochodzi do Ostrej Bramy, jest tak samo. W tych krużgankach siedzą przeważnie kobiety, sprzedają różańce. Niektóre klęczą, modlą się w tych krużgankach, tak jak dawniej.
Tak jak dawniej.
Poza tym pani wspominała o procesji, ale procesja to była inna, bo
Aha.
obchód sześćsetlecia chrztu Litwy był w kościele świętego Piotra i Pawła dwudziestego ósmego czerwca. Ja byłam tam na mszy świętej polskiej tydzień potem. I to był wspaniała msza, pełny kościół. I to jest ogromny kościół. I potem po mszy wyszła procesja poza mury kościołu i obeszli dziewczęta z kwiatkami, rzucały płatki kwiatów, tak jak dawniej.
Tak jak dawniej.
A było ogromnie dużo turystów sowieckich, którzy stali i patrzyli, to znaczy turystów z różnych republik, których jest bardzo dużo w Wilnie.
No i samych Litwinów z pewnością.
No, Litwini przychodzą na mszę świętą, tak samo w kościele świętej Teresy przy Ostrej Bramie. Byłam na mszy świętej za zmarłych i tam była msza święta po łacinie, było czytanie po polsku, Ewangelia Święta po litewsku, a ludzie śpiewali i po polsku, i po litewsku.
Proszę. To bardzo wzruszające.
Ci sami. To jest było wzruszające. Jednakże jest ta zgoda.
Poza tym e, oczywiście pojechałam zobaczyć, co się dzieje na uniwersytecie, na moim alma mater, więc tu jest widok, widok uniwersytetu ogólny.
Alma mater.
Tam się chodzi po tych krużgankach, gdzie są e, portrety i nazwiska wszystkich dawnych profesorów wileńskich. E, to jest ogromnie wzruszające. Na e, kościele Świętego Jana Uniwersyteckim napisane jest, że tutaj był pierwszym rektorem Piotr Skarga. E, Kościół, tak było, Kościół Świętego Jana niestety jest zmieniony na Muzeum Uniwersyteckie.
I tak było.
Tak samo Kościół, Katedra Świętego Stanisława jest teraz Muzeum Sztuki. Ale najsmutniej mi było, kiedy podeszłam do kościoła Świętego Kazimierza, który jest patronem Litwy, były królewicz Polski i którego ciało przynieśli z katedry do kościoła świętego, świętego Piotra i Pawła. Teraz jest Muzeum Ateizmu. Więc nie chcę więcej mówić na ten temat, bo to samo mówi za siebie.
Oczywiście.
Więc e, jeśli chodzi o ludzi, ludzie przeważnie rozmawiają po rosyjsku na ulicach. Słuchałam, chodziłam, nadsłuchiwałam. Najwięcej słyszy się rosyjskiego. Nazwy ulic są po litewsku napisane i po rosyjsku. Oczywiście ulica Mickiewicza jest teraz ulicą Lenina. Jeśli chodzi o remonty, więc cały, cała ulica Zamkowa, Wielka i Ostrobramska są przebudowane przez polską ekipę Budimex z Bydgoszczy.
To zabawne.
Wszystkie fronty, bardzo pięknie, bardzo pięknie, tak.
Ciekawe, że z Bydgoszczy sprowadzili.
Więc tam się przechodzi do kościoła świętego An- świętej Anny, oczywiście tego wspaniałego gotyku. No i on jest, ten kościół otwarty, jest dużo wycieczek, ciągle tam zachodzi. Tu widać na tym zdjęciu między kościołem świętego Michała, widać kościół świętej Anny, ten wspaniały właśnie gotyk.
W głębi. To jest ten kościół, który Napoleon chciał przenieść do Francji.
Tak, podobno na ręku. <laughs>
<laughs> Gdyby wtedy technika na to pozwalała, to by to na pewno zrobił.
Więc mnie się zdaje, że tyle mogę powiedzieć o tym miłym mieście. Byłam też na grobie matki i serc, sercem syna na Rosie marszałka Polski Józefa Piłsudskiego. Tam zawsze leżą świeże kwiaty.
Tak jak na Wawelu w krypcie.
Tak, tak jest.
Pani ma, zdaje się, jeszcze bardzo inne ciekawe zdjęcia tutaj z, z tego, y, y, najpierw czterystolecie uniwersytetu.
Z uniwersytetu?
Może pokazać tę stronę tytułową, bo to bardzo charakterystyczne, prawda?
Tak. To obchodzili w siedemdziesiątym dziewiątym
Czterystolecie, czterystulecie Uniwersytetu Stefana, imienia Stefana Batorego.
czterystolecie uniwersytetu. Tak.
I pani ma jeszcze inne zdjęcia tam ciekawe, zdaje mi się, w tej książeczce, w tej broszurce.
Tam są bardzo z tych sali różne.
O właśnie. Tak.
Bardzo piękne. Trudno to wszystko pokazać, bo człowiek by chciał więcej pokazać, ale
A, to, a tu są jeszcze portrety tych wszystkich y, rektorów prawdopodobnie, prawda?
o, to, to są profesorów.
Profesorów, to też ciekawe.
Tak.
Zdaje się, że trzeba zgiąć chyba.
Tak.
Ja myślę, że trzeba będzie zgiąć, dlatego że inaczej to nie wyjdzie. Ale ciekawe, że jednak oni dalej to utrzymują, że to wszystko jest...
O tak, tak.
Pani mi mówiła, że droga do Ostrej Bramy bardzo teraz dobrze, bardzo ładnie wygląda, że to pięknie bardzo odbudowują te frontony wszystkie.
Bardzo ładne te wszystkie fronty, starannie odbudowane, bardzo pocieszające.
Starannie. To bardzo pocieszające. Bardzo pocieszające. Ale pani miała też ciekawe, ciekawe wydarzenie osobiście, prawda, jak pani przyjechała, jak to było.
Więc wyszłam z hotelu, przylecieliśmy z Moskwy o godzinie dziewiątej rano i e, chciałam od razu iść oczywiście do pokłonić się Matce Boskiej Ostrobramskiej. Więc wyszłam z hotelu, nie wiedziałam, jak powiedzieć po litewsku, e, dokąd chcę jechać, i mówię do ta, toksa, taksówkarza: Ostra Brama. A on mi odpowiada: dobrze, proszę panią. <laughs> I to był Polak i, i powiedział mi, że jest dwadzieścia procent Polaków w Wilnie i zawiózł mnie, tak, dwadzieścia procent.
A ile w ogóle jest, przepraszam, przepraszam, dwadzieścia procent. I za...
I zawiózł mnie od razu do Ostrej Bramy i potem mnie woził po mieście przez cały dzień, tam gdzie ja chciałam.
To wspaniale, wspaniale.
<laughs> Bardzo miły pan.
A proszę pani, ile teraz mniej więcej ludności jest w Wilnie?
Z tego
Jak duży jest teraz Wilno? W porównaniu do, do stanu przedwojennego.
nie chciałabym. Mi się zdaje, że to chyba się nie zmieniło.
Oczywiście zabrakło Żydów.
Około, około dwustu tysięcy.
Około dwustu tysięcy chyba, ale
Tak. To znaczy, że Polaków około czterdziestu tysięcy.
tak, są, jest meczet tatarski otwarty.
Jest meczet tatarski.
Widziałam, przechodząc przez ulicę niemiecką, Karaimi są.
A jest ślad Karaimów? Nie ma.
Byłam w Trokach i jest świątynia Karainu, Karaimów.
Aha, są Karaimi. Jest, tam pani widziała.
Poza tym, no oczywiście zabrakło Żydów, których było sto tysięcy przed wojną.
No tak. To był taki wielki ośrodek znany na kultury żydowskiej na całą Europę.
Kultury, kultury żydowskie, wspaniałe, ale pocieszyło mnie, że zobaczyłam przed synagogą rusztowanie. Więc ktoś się zajmuje od, odbudową synagogi.
A to bardzo dobrze, że odbudowuje się synagogę, że dbają i o to.
Tak, tak.
To bardzo pocieszające.
To jest bardzo pocieszające.
Tak, tak, to bardzo dobrze. To bardzo szczęśliwie. Co by jeszcze pani chciała, mogła powiedzieć na temat swojej podróży?
Więc jeśli mnie się zdaje, że warto tam jeździć na, do Wilna, ktokolwiek pamięta. Teraz y, poznałam jedną panią tutaj z Montrealu, która powiedziała mi, jeśli znajdę jej dom i sfotografuję, to ona pojedzie do Wilna. I pojechała. I już była. I ona zrobiła wspaniały film.
Co pani mówi?
I teraz film, i teraz właśnie trzeba ją poprosić, żeby ona pokazała, bo to ona naprawdę wspaniale zrobiła.
Wspaniały film zrobiła. Tak? To pani Polka. Tak. No to wspaniale, to trzeba będzie się tym zainteresować.
Tak. Absolutnie.
No to bardzo serdecznie dziękuję pani doktor, że pani w swoim bardzo zajętym czasie znalazła czas dla Telepoloniki.
Proszę bardzo.
Bardzo jestem wdzięczna. Mam nadzieję, że państwa wszystkich zainteresowały zwłaszcza te wiadomości z Wilna. A proszę swoją drogą nie zapominać o wieczystym funduszu e, imienia Jana Pawła drugiego. Dziękujemy bardzo. Do widzenia. Z, z Telepolonika Montrealu mówiła Anna Wybranowska.
Poland, not only a country, a nation, a people. The country of Copernicus, Chopin, Marie Curie, John Paul the Second. It's so near, it's so easy, only a few hours away by L O T, Polish airline. Let's fly together.